Witam. Dzisiaj w moim poradniku pokażę wam, jak rozjaśnić ekran w grze Counter-Strike. Przydatny jest w ciemnych pomieszczeniach, a nawet mapach. Pierwszym krokiem będzie skopiowanie linku, który podałem w opisie. Kopiujemy go. I wchodzimy w naszą przeglądarkę. Wklejamy. I pobieramy. Myślę, że takie coś każdy potrafi, ale dla pewności. Ok, gdy już się nam pobrało, sprawdzamy, czy nasz plik jest zapisany. Ok, rozpakowujemy go za pomocą programu WinRAR.
Boska, boska, to ciało mnie zabija. A ja chcę cię złapać, aj, aj, chcę cię złapać. Tak słodka, słodka,
I mamy program do rozjaśnienia. Więc tak, najpierw wyłączamy go. I krótki opis. Trzymając lewy Ctrl plus Alt plus jeden ściemniamy ekran. Ctrl Alt plus dwa rozjaśniamy. Ctrl Alt plus trzy wracamy do normalnego stadium. A z czwórką nie wiem, niestety. Niestety nie mogę wam pokazać, jak to działa, ponieważ mamy problemy. Wielkie pozdrowienia dla sieci serwerów poliskill kropka p l i dla wszystkich tam grających. No i to było chyba na tyle. Na razie.